Hejka kochani, witam Was na moim kanale, z tej strony Zosia i dzisiaj przygotowałam dla Was y, zestaw taki z bransoletką y, z serii Charm U. Mamy tutaj takie y, zawieszki, bryloczki i bransoletkę. Ja sobie to akurat <laughs> powiesiłam na lampie, y, bo y, mogę sobie teraz z tego zdejmować. I mam tu, oj, czekajcie, dwa zestawy. Jeden z dodatkowymi bryloczkami i tu jest niespodzianka bryloczek. A jeden z bransoletką i już tu widać, jakie są te zawieszki. No dobra, no to ja najpierw odpakowuję to. A może wezmę nożyczki. O. Tutaj o tak obetnę, bo to się da... O, o tak, okej. I mm, jeszcze... Mm. Tak delikatnie, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Jeszcze tu jest taśma. Ile tu tych taśm? Dobra, ostatnia taśma. Dobra. Mamy tutaj naklejki jakieś. Tu sobie odpakowujemy. O. Mamy pierścionek, taki jak tu jest. Zobaczcie. Pierścionek. Kolejny to będę stąd brać. Żółwik. O. Piłka. I jeszcze lodzik. I tu jest jeszcze ulotka, jakie można trafić. Ale dużo to jest. Jakiś plakat to jest chyba. Zobaczcie na te wszystkie. Zobaczcie, są wszystkie. Ale ja bym chciała w tym zestawie dodatkowym, wiecie kogo trafić? Tego słodkiego pieska. Lub bym chciała jeszcze trafić o te pingwinki. Czy to co jest? Chyba pingwinki. Lub tego kotka, bo też jest fajny. Ej, no to Biedronka jest też fajna. To wszystkie są fajne. I mi się wydaje, że y, to się chyba nakleja na to, y, którego masz. Mi się tak wydaje, że to się tak robi. Ale czemu tu jest jeden i tu jest jeden?
Są takie same chyba. Nie, to, to są inne. Dobra, e, ja, ja sobie to teraz ponaklejam. Najpierw będziemy szukać takiego lodzika. Mm. Mm, gdzie on jest? O tu. Nie, to nie on. Podobne, ale to nie on. Muszę teraz to wyszukać, bo to nie jest takie proste znaleźć, jak tu tyle tego jest. Mi się wydaje, że to to, no ale... No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy wy to gdzieś widzicie? Ja tego kompletnie nie widzę. Nie wiem, kompletnie tego nie widzę. Nie wiem, może nakleję tu albo zostawię to na razie. Jeszcze później zobaczę, może uda mi się znaleźć. Dobra, tą ulotkę na razie zostawiam na bok. Naklejki też odkładam na bok. I przechodzę tutaj do odpakowywania tego. O, zobaczcie, takie, ale fajne są tęcze. Bardzo fajne. No i teraz nasze bryloczki. No to najpierw mamy właśnie ten pierścionek. Zobaczcie. O, tu się je normalnie do bransoletki o tak zaczepia na ten haczyk. Mamy pierwszy. Drugi to jest mm, napis CHARM U. Nie wiem, czy to widać. Tak to wygląda. Tu też coś tam napisane, ale to pewnie firma. Jest i nasz lodzik. I słuchajcie, ja chyba zaraz wam powiem, o co mi, o co chodzi z tymi naklejkami, ale najpierw wyciągniemy sobie jeszcze te rzeczy. Piłeczka faktycznie jest okrągła, jak piłka. I żółwik. Ale on jest fajny. Jeju, jaki fajny żółwik. Zobaczcie. Fajny. Jeszcze tylko to weźmiemy. I znowu te, no, takie, takie, te, takie zaczepy, takie coś. No.
Ja te zaczepy bardziej lubię, jeżeli one są w maskotkach, bo wtedy mi się je łatwiej wyciąga. A i wam zaraz powiem y, wszystko, dlaczego wolę w maskotkach i o co chodzi z tym. Już wam pokazuję. Zobaczcie. Tutaj mi się wydawało, że to jest ten lodzik. I chyba to jest ten fa- f- faktycznie. A dobra, myślałam, że to tak samo wygląda. Ale mi się wydaje, że to on, bo ma taką wisienkę, tak jak ten. E, buźkę ma tak jak ten. No chyba, że tu gdzieś jeszcze on będzie, ale go po prostu nie zauważyłam. Przelecę jeszcze tak raz szybko. O, tu jest! No, jest tu. Ominęłam go. To jest, możemy nakleić. No jest. O. I teraz mam zaznaczone, że mam tego. Teraz szukamy żółwika. Od dołu sobie lecimy. O, jest i nasz żółwik. Proszę, o. Pierścionek to jest ten, tylko czy to ten, czy to ten? To jest chyba ten, słuchajcie, choć nie jestem pewna. Nie wiem, przykleję tu, bo to jest chyba ten. Dobra, i została nam tylko piłka. I jest i ona tutaj od razu. O, zobaczcie jeszcze. Pokażę piłeczkę. Dobra. Tu pokażę jeszcze wszystko. Było ich pięć, dobrze? Liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. I jeszcze Wam teraz wytłumaczę, dlaczego y, wolę, kiedy takie o zaczepy, o te, są w maskotkach. W międzyczasie będę otwierać i tłumaczyć. Sobie przesunę lampę. Wolę w maskotkach je, je dlatego, bo łatwiej je zdjąć, bo jak jest metka, no to wtedy, to wtedy jest takie oczko i można to tak zgiąć, o tak, że tutaj się trzyma i o tak zgiąć i to wychodzi. A później po prostu to zostaje w, przeważnie w ogonku, czy tam w uchu zwierzaczka.
Yy, I później to, jak dojedziesz do domu, no to yy, możesz to sobie zdjąć, ale póki co to ci tak nie starczy. Ja na przykład miałam to z takim o zwierzaczkiem, zobaczcie, to jest skunksik. Yy, on miał tutaj w takim mini łóżku, miał to zaczepione i było mi łatwiej to zdjąć. Zobaczcie, jak bardzo lubię. On mi czasami będzie pomagał na odcinkach. O, ja go sobie może o tu posadzę, żebyście go dobrze widzieli. W ogóle bardzo jest puchaty, ja go bardzo lubię. Dobra. O. Już prawie te taśmy zdjęte. O. Proszę to wyjąć. O. Będzie nam skunksik pomagał. To se, o se. Daj, dajemy na bok. Ojej, jak ja go lubię. Jeszcze to, to kitka z... na ogonku. Boziu, jak on jest fajny. Dobra, tutaj mamy te charmsy i naszą bransoletkę. Jeszcze wam jej tak nie pokazałam. O. Ona też jest normalnie na przywieszkę i możecie ją dać na różne y, rozmiary, zależne jaką macie długość ręki. Ja tu na przykład mam... Czekajcie, spróbuję to założyć. No, u mnie to gdzieś by było dotąd, no, do, do tego, o. O, do tego, o. By było u mnie. Dobra. Oczywiście niespodziankę na końcu. A teraz wyjmiemy sobie... O, leciały. Czekajcie. O. Mam. I jest to tak, bucik. O, tak on wygląda. Może drugiego ty <laughs> pokaż. Rybka. O, ja wam zaraz ją pokażę. Tu jest w środku rybka. Nie wiem, czy ją widać. Zaraz tak się postaram wam pokazać. Widać to? Widać, myślę, że. O. Tak w akwarium. No i takiego ptaszka słodziutkiego. O. Czekajcie, ja tu sobie zbiorę wszystkie moje... Ja to będę nazywać charmsy, nie wiem, czy to się tak mówi. O, tutaj. I bransoletkę. Po, na, to na, po naklejkach możecie to zdjąć. A czekajcie, tu jest coś... Aha, dobra, to jest coś napisane. Dobra, i tu mamy plecaczek. O, jeszcze bym przegapiła naklejki. Leżały. Bym je przegapiła. Dobra, to już... A nie, myślałam, że nożyczkami muszę zrobić, ale to się łatwo zdejmuje. Albo i nie.
Nie, zrobię nożyczkami. Dobra. I mamy tutaj oczywiście naklejki z naszymi bohaterami. O, tu był chyba nasz bohater, który będzie w tym plecaczku. Choć nie wiem. Na razie wolę to odłożyć, bo tu mamy tego naszego bucika, także on... To już wiecie, że on tu jest. No to on to nie jest jakaś niespodzianka. Dobra. Tamtą naklejkę odkładam. Chyba że tu jest w, plecza- w plecaczku, albo nie będę patrzeć, potem jeszcze zobaczę. Dobra, ta naklejka idzie z plecakiem. Dobra. I będziemy szukać tu sobie. Przytrzymam moim skunksikiem. I szukamy ptaszka. Najpierw. Może teraz od góry będziemy szukać. Mhm. O, jest. Jest, proszę, ptaszek. Ja tu już od razu widziałam rybkę, dlatego ją przyklejam. Zobaczcie, ona ma jakieś kategorie, że gwiazdkę ma taką. Chyba jest jakaś taka rzadka. Nie wiem. Nie wiem, co to oznacza. A tak, jest faktycznie rzadkość. Chyba ta to jest... Nie, ona nie jest rzadka. Chyba. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest rzadkość, czy nie. Bucik. Gdzie jest bucik? Myślę, że on gdzieś będzie tutaj w sportowych. I jest w sportowych. No i proszę. Jest w sportowych. Teraz się tu prosimy odsunąć z kunksiku. To na razie składamy. I teraz przechodzimy do plecaczka. Zobaczcie, jak on się fajnie otwiera. Tak, to możecie go jeszcze gdzieś przyczepić. Wam pokażę tylko jeszcze to. A tu co my tu mamy? To co? Automat z kulkami, ale fajny on jest. I czekajcie, zobaczę, czy to jest faktycznie automat. Nie. Bucik. Kolejny, także chyba powtórka. To i sobie nie będę naklejać. I mamy tutaj i naklejkę. Zobaczcie, automat. Ale fajny. W środku ma faktycznie kuleczki, zobaczcie. Czekajcie, to tak. Tak wezmę.
Patrzcie, kuleczki się przemieszczają. Tak jakby takie gumy. Fajnie to wygląda. Mm. Naprawdę fajnie. No to szukamy automatu. Ja go chyba widziałam. Ja teraz wam jeszcze pokażę ten plecak. Gdzie jest automat? Ja go gdzieś widziałam. Ja gdzieś widziałam automat. Tu była rybka i tu gdzieś był automat. Tylko gdzie on był? O, jest! Jest w tej samej serii co rybka, choć nie wiem, czy to jest rzadkość, czy yy, nie rzadkość, ale automat jest naprawdę bardzo fajny. Bardzo fajny. Bardzo, bardzo mi się to podoba ogólnie. Ja bym chciała do-, dostać te wszystkie charmsy i na pewno będę szukać w sklepach. Jak znajdę taki jakiś zestaw, gdzie będzie ten mopsik lub jeszcze jedna niespodzianka, to na pewno kupię kolejny, bo bardzo chcę trafić tego mopsika. Także będę szukać, szukać i szukać. Dobra, a ja jeszcze teraz pokażę Wam, jak to można przyczepiać. Popatrzcie, bierzecie, ja to, to będę chciała nosić, dzisiaj to sobie założę na pewno. Tutaj odczepiacie. Trudno to trochę zrobić. Będę próbować na pewno, aż mi się uda. Jeszcze raz spróbuję. Jest. Udało się. Zobaczcie, mam zaczepione, no i odwrotnie, automat sobie. Oj, on tu wisi. Boże, coś mi leci. I tu możecie przyczepiać kolejne charmsy. Jak automat, no to może teraz y, tak sobie przy, przyczepiam okrągłe rzeczy, czyli to. No i jeszcze zobaczymy, co tam wybierzemy, ale najpierw sobie przyczepimy te charmsy. Piłeczkę teraz przyczepimy. O, piłka się szybko zaczepiła. Tylko proszę powiedzcie, że dobrze ja to zaczepiłam. W dobrą stronę. Musiałam zaczepić w złą, oczywiście.
No dobra, ale to już zostawię, bo nie palce bolą tylko od tego przyczepienia. Jak to będzie na ręce, to to będzie i tak, tak wahać, ma, machać, machać i machać. Dlatego to będzie widać tą buźkę. O, rybka. No i może jeszcze przyczepię coś z tych charmsów. Tego nie chcę przyczepiać na razie. Hmm. Przyczepię sobie może tak dla rozjaśnienia lodzika. To są takie niebieskie tylko rzeczy, a lodzik jest w innym kolorze. Jeszcze raz. O. Tu jeszcze może coś przyczepię, tylko jeszcze. Myślę, że przyczepię sobie hmm, żółwika. Bardzo fajny jest. Się bardzo podoba. O, tu sobie przyczepimy. O. I zobaczcie, macie już bransoletkę z wisiorkami. Ja to sobie spróbuję założyć. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką. Musiałabym kombinować, ale prawdopodobnie mi się uda, bo mam już to. O tak, o. Czekajcie. To tylko złapię. Udało się. Zobaczcie. Jeszcze tu coś możecie przyczepić, tylko to będzie dłuższe. Ja na razie nie przyczepiam. I zobaczcie, macie już bransoletkę z najróżniejszymi charmsami. Ja bardzo zawsze chciałam takie coś mieć. Tu mam jeszcze puste miejsce, to sobie mogę coś przyczepić, na przykład tego diamencika. O, sobie mogę jeszcze przyczepić. Możecie przyczepiać je wszystkie, nie tylko e, nie tylko e, oddzielono. Mogę być na przykład tutaj zaczepiony, no to na kolejnym od razu już zaczepiony jest charms.
Choć mm, mi się podoba bardziej tak, bo to jest e, takie bardziej, mm, tak jakbym powiedziała, jest więcej, mniej charmsów, nie więcej, ale za to fajniej to wygląda, bo nie jest tak dużo aż ich. Jeszcze Wam pokażę, które zaczepiłam. Nie zaczepiłam ptaszka, nie zaczepiłam bucika. I teraz ten plecaczek jest po to, a jeszcze ja wam go nie pokazałam, o tak on wygląda. Plecaczek jest po to, aby wrzucić do niego nie, y, charmsy, których nie zaczepiliśmy, a jak chcemy zmienić, to po prostu je wyciągamy. A jest to bardzo fajna, według mnie, zabawka, bo y, można właśnie charmsy wszędzie wziąć, przyczepić i je wszędzie nosić. I pa- m- m- wydaje mi się, że to pasuje do tak każdego stroju, oprócz takiego odświętnego. Lub jeżeli dasz naprawdę takie jakieś ładne charmsy, no to może. Ale tak ogólnie to bardzo, bardzo fajne. Tą naklejkę nie użyłam ich i też sobie schowam do plecaczka. No dobra, kochani, to tyle na dziś. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę, a ja Was żegnam. Cześć!